Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kolejnej edycji Fujifilm Snowmanii. E, miejscu, w którym możemy jeździć na nartach, ale miejscu również, na którym możemy testować aparaty Fujifilm. E, ja nazywam się Krzysztof Powolny i pokażę Państwu, w jaki sposób dzięki aparatom Fujifilm możecie Państwo zrobić naprawdę udane zdjęcia. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować pierwszy profesjonalny aparat kompaktowy Fujifilm FinePix F sto. Jest to aparat, który posiada matrycę dwanaście milionów pikseli, system wykrywania twarzy trzeciej generacji oraz stabilizację obrazu dwusystemową, mechaniczną i elektroniczną. W aparacie Fujifilm FinePix F sto zastosowano matrycę Super C C D o rozdzielczości dwunastu milionów pikseli. dwanaście milionów pikseli pozwala nam wykonać zdjęcia, które później mogą być powiększone do bardzo dużego formatu. dwanaście milionów pikseli jest to ilość pikseli, która występuje w najbardziej profesjonalnych lustrzankach. Tutaj Państwo macie to dostępne w aparacie zamkniętym rzeczywiście w małej obudowie. W aparacie tym zastosowano system stabilizacji obrazu, który pozwala nam wykonać naprawdę nieporuszone zdjęcia. W sytuacji, gdy wykonujemy zdjęcie trzymając aparat, ręka nam lekko drży, matryca, która umieszczona jest na żyroskopie, również się porusza, dzięki temu tak naprawdę uzyskujemy naprawdę bardzo stabilne zdjęcie. siedemdziesiąt procent zdjęć wykonywanych aparatami są to zdjęcia ludzi. Po to, żeby wykonywać dobre zdjęcia ludzi, w tym aparacie zastosowano system rozpoznawania twarzy trzeciej generacji, który rozpoznaje na kadrze, w kadrze twarze osób fotografowanych, poprawia parametry ostrości, poprawia parametry ekspozycji, redukuje czerwone oczy, które występują na zdjęciach i zdjęcia ludzi wykonywane tym aparatem są naprawdę bardzo udane. Powiedziałem Państwu o trzech najważniejszych cechach tego aparatu, ale to nie tylko. Aparat ten posiada matrycę o czułości sześć tysięcy czterysta I S O, więc wyobraźcie sobie Państwo, że dzięki takiej matrycy możecie Państwo robić zdjęcia w trudnych warunkach oświetleniowych. Gdyby w tej chwili był wieczór, możecie Państwo tym aparatem robić zdjęcia bez lampy błyskowej. Ten aparat posiada podwójny slot pamięci, dzięki czemu możemy wsadzić tam kartę X D, jak również S D, S D H C o maksymalnej pojemności szesnastu giga. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na stronę w w w kropka fujifilm kropka p l, gdzie znajdziecie Państwo więcej informacji o aparatach Fujifilm. Zapraszam do obejrzenia następnych odcinków aparatów Fujifilm w akcji.